Dała o sobie znać grupa haktywistów, która działa pod szyldem Anonymous. Jeden z użytkowników Twittera wrzucił post, gdzie informuje, że grupa stworzyła specjalną stronę internetową, która będzie zbierać dane wykradzione Rosji. Pierwszą ofiarą okazała się firma Rostprojekt, której to blisko 2,5 GB maili udostępniono na omawianej witrynie. Ponadto grupa ujawniła wczoraj dokument, który jest rozkazem Ministerstwa Obrony Rosji, w którym to zawarto polecenie przygotowania propagandowych treści, na których widniałoby fałszywe, złe traktowanie rosyjskich jeńców. Rozkazuje opracować i rozpowszechnić serię materiałów wideo demonstrujących nieludzkie zachowanie personelu wojskowego Sił Zbrojnych Ukrainy i formacji nacjonalistycznych na terytorium Ukrainy w stosunku do jeńców, którzy wyrazili dobrowolną chęć poddania się. Tak brzmi fragment wspominanego rozkazu. W rozkazie widnieje też jego uzasadnienie, które mówi, że w mediach społecznościowych można zobaczyć nagrania, na których widać dobre traktowanie rosyjskich jeńców, co może być motywacją do dezercji. Co ciekawe, na dokumencie widnieje data 21 marca i podpisany on został przez generała Bułhakowa, czyli tymczasowego ministra obrony Rosji. Przypomnę, że do tej pory funkcję tę pełnił Siergiej Szojgu, który tajemniczo zaginął i właśnie ten dokument może wiele mówić na temat tej sprawy.